Aha, i znowu miałem ten mikro wyłączony. Witam wszystkich. Siadałem do montażu filmu, ale dowiedziałem się, że miałem mikrofon wyłączony na OBS-ie. Po nagraniu filmu, który trwał chwila. On się nawet nie wyeksportował, on trwał około godziny. Musiałem, kurde, wyłączyć OBS-a podczas eksportacji całej, nie ma go. Przepadł. Plus to i tak nie jest ważne, bo i tak mikrofon był wyłączony. Zrobiłem taką nazwę mikrofonu, żeby mi przypominała już. Ale z góry przepraszam wszystkich. I jutro będą dwa filmy. Na pewno. Przynajmniej dwa, bo są dwa pomysły, plus jeszcze dzisiaj graliśmy w Robloxa Brookhaven. I było naprawdę fajnie, bawiliśmy się tam, różne rzeczy robiliśmy. <clears throat> Voice tracki mam, sorry. Także pozdrawiam.